Okej. Siemanko, siemanko, piękny słoneczny dzionek. Cały czas coś się chodzi, dzieje. Więc teraz jedziemy do, do wioski, która się nazywa Nagan Eupseong. Chyba, chyba tak się nazywa. Te nazwy wszystkie mi się mylą, ciężko mi się wysławiać i tyle. No i dobra, trzeba zobaczyć, jak to wygląda. To jest jakaś stara, przetrwała wioska. Świątynia była spoko, więc jedziemy dalej, zobaczymy, co tam dalej czeka. Do zobaczenia. Okej, no i dobra, i dojechaliśmy do wioseczki. Następna town in Sanchan. Nagan Song. Nagan Eupseong. Tak to wygląda. Wioska, która przetrwała. Takie coś. Dobra, zobaczymy, co tu będzie. Już wam to mniej więcej ktoś chce sobie przeczytać po angielsku, to sobie może przeczytać. Wszystko może się dowiedzieć, to nie będę musiał opowiadać, bo nie chce mi się tak naprawdę. O, taki widoczek naokoło same górki, plantacje i tu jak widzimy, o, domki ze strzechą, gliniane. Oczywiście zostało to na listę UNESCO wpisane, ale jeszcze nie zatwierdzone oficjalnie. O, taka to wioska. W ogóle śmiesznie to wygląda, takie strecha, to nawet sklepik, o, bańki sprzedają mydlane <laughs> dla dzieci. O, taka wioska. Potem wejdziemy sobie tutaj na murek i postaramy się zobaczyć mniej więcej, jak to z góry wygląda. O, ciekawie. No i w ogóle w tych chatkach, nie wszystkich, ale w niektórych normalnie ludzie mieszkają. Jest to zamieszkane, nie wszystko jest tylko atrakcją. O, taka wioska stara. Była tu, był tu nawet kręcony film jakiś bardzo popularny. Wcale się nie dziwię, bo naprawdę jest klimatycznie, zobaczcie to. No naprawdę stare to jest po prostu. I co to? No tak sobie ponagrywam, jak tu chodzę, no co widzę, to możecie sobie zobaczyć. O, coś takiego.
Aha. No, tu jakieś... Chyba możemy nawet wejść do środka. Aha.
You can wear it.
Okej. Można ubrać buty, ubrać ten ubranie i można się położyć do trumny, żeby, żeby poczuć, jak to jest, się leży w trumnie. Tu taka, o, proszę bardzo. Tutaj chyba odprawiali takie modlitwę za tych, co leży, kładli się do trumny. Jakaś chatka. Aha. No bo już wam pokażę. O. Tak, tu układali do trumny. No, tak, że można zaznać atrakcję, położyć się w trumnie. No bo w tych czasach tam, tak, bo to osiemnasty wiek, przeważnie ludzie umierali w domach. I po prostu kładli ciało do trumny w takim jednym pokoiku, jak było widać, a w drugim pokoiku się modlili za jego duszę, żeby odeszła w spokoju po prostu tam, gdzie trzeba. <laughs> I se można ubrać ubranie, położyć się do trumny, jak trzeba. Dobra, co tu dalej jest?
It's closed.
Aha. O, takie chatki. Mhm, tutaj widzimy przyrządy do wyrabiania materiałów. Zaraz wejdziemy do środka. Tutaj kobiety robią grządki, porządki. Wszystkie w strojach tradycyjnych. Aha, no. No, coś takiego, tak, można wyrobić swój materiał. Ubić go tak. Tam jest chyba wełna, czy też bawełna.
Oh, the people
Aha. Aha, takie coś. Aha, i tu na zdjęciach cały proces. Widać, jak to się odbywa. Tu jest stara maszyna. No i tak naprawdę dużo tych chatek to właśnie mają takie warsztaty. Że można wziąć warsztaty, widzicie, leżeć w trumnie. Można wziąć warsztaty z wyrabiania własnego materiału. Można mieć warsztaty z karmienia piersią. Jak to kiedyś to się wszystko odbywało. I jakieś pewnie jeszcze różne, których jeszcze nie widzieliśmy, nie zobaczyliśmy, ale mają. No i taki widok z wioski na górkę. Dobra, lecimy dalej. No i tu jest miejsce do zawarcia małżeństwa. To chyba nawet sceny z filmów są. It's from the movie scenes, no.
Mm, drama. I think so.
Nie.
Very famous.
O. Można nawet ubrać te ślubne hanoki. It's hanok, no?
What? Hanbok?
Hanbok, hanbok, yeah. Można ubrać te hanboki, tak? Weselne, ślubne i można tu sobie tak odegrać swoją, swoje ślub koreański. No, tak jak mówiłem, w każdym jakichś domkach mają jakieś warsztaty. No, widzicie, w takich małych pomieszczeniach, żeby mieszkali. Tak, można tutaj warsztaty. No, a tutaj właśnie widzimy takie kaczuszki. Zawsze ustawiają takie kaczki, żeby małżeństwo było szczęśliwe i udane. I tutaj, jak widzimy, mają takie, to są chyba suszone śliwki, kasztany, orzechy, chyba pistacje, jakaś bawełna, tu jakaś soczewica czy fasola. No i mają coś takiego. I to jest też właśnie na ceremoniał małżeństwa. Teraz pokażę to mniej więcej na obrazku, będzie lepiej mi niż to wytłumaczyć. No i panna młoda z panem młodym, tak, siadają naprzeciwko sobie. Mają taką, jak widzicie, płachtę. Czekaj, bo tu cię mają taką płachtę, którą trzymają z jednej i z drugiej strony. I gdy para młoda trzyma tę płachtę, przychodzą teściowie, tak, rodzice jednej i drugiej strony i po prostu wrzucają te kasztany, orzechy, fasola, te suszone śliwki i para młoda próbuje po prostu złapać to na tą płachtę, żeby to się utrzymało. Gdy oni wrzucają, jak to się utrzyma, no to to będzie oznaka szczęśliwego małżeństwa. O, takie to coś. Taka anegdota, taka historyjka, nie wiem, anegdota. Ciekawe. O, no i taka to wioska. O, tutaj są zdjęcia z jakiegoś bardzo popularnego serialu koreańskiego. Takie małe chatki, które przetrwały. Jeszcze nie jest to zatwierdzone przez UNESCO, ale jest to na liście UNESCO. No i chyba rozumiem dlaczego. No na pewno warto. Jeszcze potem wejdziemy tutaj na ten mur, można po tym murze się przejść. Może zobaczyć, jak to z góry. I tu tak naprawdę ktoś tu mieszka. To nie będziemy, idziemy stąd. No tak naprawdę w tym <laughs> chacie ktoś tam mieszkał, ktoś w kuchni robił jedzenie w ogóle. Ale tylko było widać salon, czyli nie będę wtykał jakoś aparatu w ogóle komuś do chaty. <laughs> Mimo że to wygląda jak atrakcja turystyczna, ale to jednak mieszkam. No dobra, ale co tu dalej mają?
Oh, Mm, you can
Aha. A tutaj jest pokazane, jak kolorują te materiały. Annyeonghaseyo. Tutaj tak widać to wszystko plamki, ale to wszystko zostało pomalowane przez nich. Tak, a tutaj można było wziąć warsztaty, żeby położyć barwę na materiał. Tam były warsztaty, żeby można było zrobić materiał, a potem możesz iść sobie tutaj go pokolorować na kolor, jaki chcesz. Także w turystyczny, no znaczy w turystyczny, także stary sposób, jaki kiedyś robili. No, taka wioska. Fajnie, fajnie. Taka to wioska kiedyś wyglądała. Tak sobie mieszkali w osiemnastym wieku. No. Mhm. O, tutaj ktoś też mieszka, jest prywatna posesja. Można wejść. O, rower, skuter nawet mieli w osiemnastym wieku. O, tu też prywatny dom.
Hostel.
No, tak naprawdę to nie było prywatny dom, to był hostel w ogóle. No, to nawet hostele tutaj mają, można sobie w takich domkach. O, to też hostel jest tutaj. O, i tu można sobie zostać na noc. Jak ktoś miałby ochotę spędzić noc w takiej chatce, to sobie może na takiej wiosce. Ciekawe, czy mają jakieś bary, sklepy i takie inne miejsca. <laughs> O, a tutaj on pralnia i można sobie wziąć warsztaty z prania. O, woda płynie, tak. Namaczamy materiały, wykręcamy i będziemy walić tym kołkiem drewnianym do, do momentu, aż się wypierze. Takie warsztaty można wziąć sobie. Tutaj kobieta poinstruuje ciebie, jak dokładnie to zrobić. No widzicie, no tak to wygląda. No normalnie jak z filmu. Ciężko wierzyć, że to w ogóle nie jest zbudowane teraz do filmu, tylko to przetrwało tyle lat. Masakra w ogóle. Zajebiście. O, i takie to chatki mniej więcej. No i to też jest hostel. Tutaj też można zostać na noc. Sobie. O, tu jakaś pracownia. Można sobie garnki wyrobić, wziąć warsztaty z wyrobienia jakiejś doniczki. A nie, że ja. O, idziemy teraz chyba na górę wejdziemy. O, tutaj chyba prywatny dom. Też sobie mieszka.
Also hostel.
Aha, to nie był prywatny dom, to był też hostel. O. Mhm. Taka miejscóweczka.
O, co tu się dzieje? O, bez kitu. Co mi to może przypominać? Magiczne jak, nie wiem, jak, jak gobliny, jakieś krasnoludy by mieszkały tutaj tak naprawdę. Niesamowite w ogóle, no masa. Tak to wygląda. No, taki mostek. No w sumie nie wydaje mi się, że on przetrwał, ale jest po prostu rekonstrukcja go. No. Naprawdę dużo ludzi tu mieszka, jeziorka, hostele. Ale jeszcze po prostu żadnego baru nie znalazłem, ani pubu. Także nie wiem, czy muszą wychodzić do miasta tam dalej, czy mają tu w środku swoje. No, i taki to widok, widzicie? Naokoło. Same góry. Nic poza tym. <laughs> No, warto tu przyjechać. Jak ktoś jest w Korei jeszcze nie był tutaj, no to jest czego żałować. Naprawdę wypas miejscówka.
된장.
O, widzicie? Ile mają? Jaka spiżarnia na soja sos i, i ten ich koreański sos czerwony, gojunga?
고추장.
Gochujang.
고추장.
Gochujang. <laughs> Nie wiem, nigdy nie mogę, dwa lata jeszcze nie mogę, nie mogę się nauczyć wysłowić tego. O, a to są przedmieścia wioski, jak widać. Ja nic. Mur, o. Bez kitu, może, możesz się poczuć, jakbyś się cofnął w czasie. Gdzieś w ogóle. Jakby ci ktoś zawiązał oczy i wywiózł i wysadził w takim czymś, to byś w ogóle chyba zwariował. Byś chyba naprawdę myślał, że się cofnąłeś w czasie. Bez kitu. Dobra, co tu dalej mają? O, taki to. <laughs> Ale wygląda ta strzecha w ogóle bez kitu. Niesamowicie. O, i tak to wygląda mniej więcej z góry. Udało nam się wejść. Taki chyba najwyższy punkt, jaki można tu osiągnąć. I tak to wygląda. Pełno takich grzybków <laughs> wystających. Teraz chwilę odpoczywamy. Po spacerku obeszliśmy całą tę wioskę takim murkiem, cały otoczony. I teraz sobie chwilę odpoczywamy, mamy chwilę cienia i się zastanawiamy, jak to dalej potoczyć ten dzień, bo trochę już zmęczeni jesteśmy. Jest godzina trzecia, czwarta. Chyba już będzie trzeba ten dzień zakończyć na tyle. Nie ma co dalej jeździć, zwiedzać, a tutaj obok jest taka mieścina i tu się zatrzymamy i tam jutro sobie pozwiedzamy, co tam mają ciekawego. I tyle. Jeszcze się przejdziemy tutaj środkiem, bo weszliśmy na mur, to całkiem sporą część ominęliśmy tego. I teraz sobie zejdziemy w tym samym miejscu, gdzie weszliśmy i pójdziemy drugą stroną i sobie wracamy. I tyle. No dobra. No, taki to widok.
Ślicznie. Dobra, idziemy zobaczyć, jak wyglądało kiedyś więzienie. Jak oni trzymali. No już widzę klatkę. Jaką kabarynę mieli, żeby wozić do więzienia. Spójrzcie na to. O, i tutaj o, zamykali delikwenta w takim czymś.
You can climbing up.
Aha, you can climbing up. Można se wejść, o, ciach. I tyle cię widziano. I do zobaczenia za parę lat, tak? Zobaczmy. Strażnik stał. Zobaczmy, jak to wyglądało. O. Aha.
Ah, they're wearing mask.
<laughs> A tu były na tortury, tak? Tu się kładło, przywiązywało go. I tutaj stali i go kijami trzaskali. Tutaj się kładło delikwenta. Tutaj siedział prokurator.
Yeah, office officer sitting here.
Nie. I patrzy.
오늘은 오라를 받으라.
No. <laughs> O, to są takie inne, tu się zakładało na głowę, na szyję, tak? I z takim czymś, żeby się chodziło. No to też nie pamiętam, jak to chodziło, to się zakładało na ręce czy coś takiego i nogi też było przejebane. Na pewno. No a teraz o, i tak wyglądało więzienie. O. O. O, i tak właśnie siedzieli. Tu się przychodziło na odwiedziny, tak? To chyba więzienie jakieś kobiety same?
No, all guys. The woman.
Aha. O, widzicie? Tak to właśnie zakładało się na głowę i rękę. O, coś takiego. Hmm. Aha, można wejść i doświadczyć. Mhm, tu się zakładało na głowę. I takie to więzienie. I tu siedzieli na to, na tym siedzieli i spali. Także nie było lekko. Dobra, lecimy dalej. Także widzicie, nie było lekkie więzienie w Korei i pewnie wciąż nie są. Także nie ma co tu łamać prawa, ani się bawić w takie zabawy z koreańskimi służbami. Dobra, lecimy, co tu dalej było. O, i tu mieli, mają wciąż staw. Tutaj nawet to jest rybak. Tutaj sobie zarybiali i na sieć łapali, tak? No, takie sieci mieli na ryby. O, taki stawik.
Spoczko. O, tutaj o, spiżarnia. Przetrzymywana soja e, i sos Gwangju.
고추장.
Dokładnie, ten sos. O. A tutaj można zrobić własne tofu. 안녕하세요.
안녕하세요.
Tak, i tu mają warsztaty w ogóle. Jak robić własne tofu. Można wykręcić.
Put the inside.
Mhm. Jest tutaj nasza pani. Tutaj za nami siedzi. <laughs> No. I tak to śmiesznie w ogóle, jak to czasami wygląda. W każdym właśnie takim domku, gdzie mają jakieś rzeczy, to jest zawsze jedna kobieta ubrana w ten tradycyjny koreański ha
한복.
hanbok, hanbok, tak. I zawsze ona może poprowadzić jakoś ten warsztat, jeśli mamy ochotę właśnie zrobić tofu, czy co tam tutaj mają, tak, czy linę, czy jakiś materiał wytworzyć, czy pomalować, czy co oni tam jeszcze mają, czy w trumnie poleżeć. No i dobra, lecimy jeszcze tutaj. Tak, od groma hosteli tutaj mają, tu jest jeden hostel, tutaj drugi. Tam było od groma i w ogóle zobaczcie, jaki ten hostel ma ogród. Mm. Ładnie, co? Co tutaj mają? What is here?
How to printing.
O, można zrobić warsztaty z drukarni. No, można coś takiego zrobić. Tak i wydrukować. Na to się przyłoży papier, tak. Będzie napis jakieś takie, takie coś, no.
They also have some kind of stamp.
Pieczątki można jakieś zrobić swoje. Także od groma atrakcji. Teraz trochę jest to takie opustoszone z powodu wiadomo jaki, ale normalnie i tak i tak są gotowi. Nie wiem, ile takie przyjemności kosztują w ogóle, nie pytaliśmy się ani razu. Widzieliśmy. O, i mamy chyba pierwszy sklep, jaki znaleźliśmy w ogóle. Na tym, aż muszę podejść i zobaczyć. Są restauracje. To jest restauracja, to jest z tego domku zrobiona, ale już tutaj taras zrobiony nowocześnie. <laughs> Że tak powiem. Tu jest warsztat jakiś.
Oh, here is
Mhm. Tam jest następny jakiś sklep. No dobra, idziemy, nie będę. Spodziewałem się trochę inaczej, że to zrobią.
여기서도 있어요.
Okay.
이건.
No i dobra, jesteśmy na głównej ulicy w mieście. A jak widać, wielka ulica. Nie ma to tamto. Restauracja trochę się inaczej tego spodziewałem, że zrobię to bardziej klimatycznie. No ale jest, jest, jest restauracja, jest kawiarenka, jest nawet jakiś fast food. Tak naprawdę, gdzie robi tam boki. A to było, to nie był teatr, tak jak nam się wydawało. Tylko to było miejsce spotkań dla biznesmenów, tak zwanych tamtych szlach, szlachty, tak? Którzy przyjeżdżali w jakichś ważnych sprawach. To tutaj ich przyjmowano i tutaj obgadywano całe te ich deale, jakie mają do zrobienia. I tak to wygląda. No, lecimy. No, a na sam koniec chyba zobaczymy, jak wygląda urząd miasta tej wioski. No, takie to wejście było. Już to idziemy do informacji. Tak, urząd miasta. Government Office. Można sobie przeczytać, co to było. O, i tutaj jesteśmy. Przyprowadzili jakiegoś skazańca. Aha. Tak, i tutaj, o, jak widzimy, to siedział prokurator. Tutaj mamy, <laughs> mamy na żywo. Mamy na żywo, jak się odbywało po prostu karanie, widzieliście. Leżał człowiek i z dwóch stron stali i bili kijami. O, tu był skazaniec, tu był prokurator i tyle. No i tam z tyłu widać, dziewczyny mają zabawę. Położyli chłopaka na krzyżu i go otłukają go kijami. No i to chyba tyle. Tu jeszcze jakieś pomieszczenie mamy. Coś jeszcze. Tutaj mieszkały głowy tego miasta. Taki miały dom, a tam był, tak jak słyszeliście, urząd miasta. A tutaj chyba im gotowali niewolnicy systemowi. O, 안녕하세요.
안녕하세요.
O, tutaj siedzi pani w ogóle w tym pomieszczeniu. Tak naprawdę to nie chcemy zakłócać. Tak naprawdę się nie spodziewałem, że tam ktoś jest. Na początku się weszło, to manekiny były. Nagle chcieliśmy wejść, a tam żywa osoba zaczęła się ruszać. Było to takie, takie <laughs> dziwne uczucie. Siedzisz manekiny, idziesz, idziesz na pewniaka, a tu nagle jakby taki manekin zaczął się ruszać, żywa osoba. Gdzie to się działo w środku. No. O, i tak to, taka to wioseczka. Zajebiście. Pełen wypas, super, że tutaj trafiłem. Fajnie, fajne uczucie. Jeszcze jakby było może spróbować jakichś warsztatów porobić, to by było też na wypasie. Ale już jesteśmy na maksa zmęczeni od chodzenia. To słońce jednak robi swoje. No i dobra. I taki to był spacer po wiosce. What is the name of this village?
Nagan Eupseong.
Nagan Eupseon. Taki to był spacer po wiosce Nagan Eupseon. Bardzo polecam. Fajne doświadczenie w ogóle. Jeszcze jakby skorzystać z jakichś warsztatów, to naprawdę by było complete, mission complete. Może następnym razem. I tak chyba mam wrażenie, że jeszcze tu wróciłem, bo jeszcze niedaleko tego miejsca mają jakieś inne miejscówki do zobaczenia. Nie dziś, nie tym razem, kiedy indziej. Ale no. Fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że się komuś podobało. Staram się to pokazać to tak, jak ja to widzę. No bo tak naprawdę nie mam jakiegoś talentu do zrobienia jakichś super ujęć, żeby to naprawdę pokazać jak z telewizji, czy nawet jak najbardziej profesjonalny bloger. Jestem po prostu z telefonem i po prostu nagrywam jak leci po prostu. Ale co tam. Taka to miejscówka. Tyle to na teraz. I hejka, elo, dzięki.